Siemaneczko, witam was ja bardzo serdecznie, ja jestem D K, ze mną jest Wilkumiczek i ora, oraz Dedrak kropka p l, czyli Maciek.
Siema!
Siemanga.
Czyli inaczej Slędziu.
Czyli inaczej mój kolega z klasy.
Czyli inaczej Slędziu cztery siedem.
Nie, dla mnie to jest Maciek.
Czekaj, czekajcie.
Dla mnie to jest Maciek, bo to mój kolega z klasy.
A. A mój kolega z klasy ma na imię Walczak.
No i to jest dziś...
Nazwisko.
Co? Mój też ma na nazwisko, mój kolega też ma na nazwisko Walczak.
Mój kolega jest...
Maciek.
No bo to... No bo to jest on!
No bo to Slędziu, nie? No i to jest dziesiąty odcinek z naszej serii. Bom, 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 bom. I to jest taki to jest taki krótki odcinek, czyli pożegnanie z wami.
Właśnie, a ten odć... Właśnie, zakończenie Islandu takiego.
No bo tutaj już nie ma co robić, więc...
Jutro, jutro zaczniemy nowy Island. Cał, cał...
No chyba ja jutro, ej, ja jutro będę o dwunastej. Bo rano jadę z mamą na godzinę do pracy. Potem jadę do szpitala na zdjęcie szwów.
Dobra.
Czekajcie, muszę słuchawy włożyć.
No, no i wiecie, to jest taki pożegnalny odcinek z naszym Islandem.
Spoko, nie ma sprawy. No, właśnie tak długo go robiłem.
Okej, jest.
Robiliście.
No, bo ty, ty nawet tutaj nie, nie postawiłeś jednego klocka.
Wiem.
Ja postawiłem dwa.
Nie, ale postaw... Nie.
Nie, to nie, czekaj, koks jabłko.
Nie, postawiłem. Postawiłem, postawiłem sadzonkę.
To jest.
Dobra, no to chodźcie, pożegnamy się.
Ej, ej, drugi.
No, to chodźmy.
Ktoś, ktoś chce jeszcze prze, przegło- wygłosić przemowę?
A jaką?
No nie wiem, pożegnanie z widzami.
Ja chcę.
No to, Slędziu?
Dobra.
Ta wyspa była ideałem dla nas. Nie no, był piękny mob grinder, który cały czas działa.
No...
Soi.
Mam pomysł, a to ja w tym odcinku wejdę na Mob Grindera.
Podziemna wyspa. Okej, wbijamy wszyscy, bawimy się.
Idziemy po kobla.
A ja biorę...
Kobla? A ja nie mam miecza. Ej, dawaj, bierzemy miecze z skrzyni.
A ja pójdę... Ja nie biorę miecza, ja będę hardcorem i pójdę tym, pójdę...
Ja, by, ja biorę żelazny miecz i idę bez, bez klaty.
A ja idę bez niczego na hardcora.
Idę koło ciebie.
Deska.
Ej, daj.
A ja idę się des...
Ej, lol. Ja idę po kobla.
A ja się idę deskami podstawiać.
Ej, rzucicie mi kobla.
Ale ja nie mam, ja mam deski. Ja się deskami podstawiam. Oj, oj.
A ja się, a ja się będę postawił też.
A ja...
Jest!
Nie, zostaw, zostaw, czekaj, zostaw. Nie, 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 zostaw, Slender!
Sorki?
Zostaw! Nie skacz tu!
Czemu?
Najpierw trzeba tutaj rozbudować i oświetlić.
Czekajcie, idę do was.
A, czyli tu jednak jest woda.
No. O.
Lol, ale lag.
Nie ma lagów. Popsuj to, popsuj to na górę.
Ej, idę do was.
Tutaj obstawiamy, żeby nas tutaj nic nie zabiło, nie?
No.
Ej, mogę iść tędy?
Którędy? Możesz iść, przecież dojdź. Rozwalaj.
Okej, wchodzimy.
Ej, lol! Muszę...
Ale tu ciemno.
To jest mob grinder.
Lol.
Jak falują...
Fajnie.
O Jezu, jak on go ładnie zrobił! On ma talent do mob grinderów.
O nie, spadam do mob grindera.
Ej, gdzie wy jesteście? On, on ma talent?
Człowieku, ty nie widzisz, co tutaj on zbudował, nie? Kurde, woda wypływa.
Ja nic nie... Ja nic nie widzę, lol!
A ja sobie, ja sobie jak mob polecę, albo nie, bo się zabiję.
E, właśnie. Ja jeszcze itemki ci...
Albo chuj hardcore będzie. O! A ja jednak nie, nie żyję. Slędzio, skacz do tej wody.
Nie zaskoczę.
Ja też... No skoczysz.
Tak, chciałoby się.
Robię taką ba... Robię, robię taki mostek jakby.
E, nie, chodźcie.
Chyba skaczę.
Dobra.
A ja schodzę.
Uuu, ej, lol, skaczę.
Nie!
Y...
Nie zabijesz się, jak skoczysz do wody. Chodźcie, teraz będziemy...
O, skoczyłem.
Teraz będziemy skakali z naszymi rzeczami w przepaść.
Albo nie, a nie możemy użyć T N T? Fajnie będzie.
Nie, chodź tutaj.
Nie, dobra. Dobra, na trzy, cztery. A może tak pojedynczo skakamy?
Nie, razem będzie fajnie wyglądało na F pięć.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
Eee...
Idiota.
<laughs> No dawajcie, spadajcie.
Nie, dzięki. Up.
Ja spadłem.
Ja też spadłem.
Nie mam nic.
Dreko, teraz ja cię stroluję.
Ja też nic.
Stawaj mi na tym koblu.
Czekajcie, czekajcie. Ja też, ja też chcę być scelowany.
Chodź tu, stawaj z nami na, na tym koblu. Czekaj, wybudujemy się.
Czekaj. Wezmę sobie.
Ej, dawajcie, ej, dawajcie, robimy tak, że tym...
Ej, wskakuj tutaj.
Dobra. <laughs>
Okej.
Jaki troll.
Okej. Ja też idę. Poświęcę się.
Ej, dobra, dawaj, robimy tak, że to, był, to było na tyle. Na razie, cześć i ty zniszczysz tego kobla.
Czekajcie, skoczymy sobie jeszcze raz, tylko teraz na serio skoczymy, chodźcie.
<laughs> Okej.
Lol, lol, lol.
Wszyscy skaczemy. Wszyscy. Nie, nie ma uciekania.
Trzy, cztery...
To było...
Cztery.
<laughs> Walę cię, walę cię! Chodź tu, walę cię.
Ja nie walczę. Nie.
Żegnajcie, to już, to już jest koniec odcinka, cześć.
No to mniej więcej tyle mamy z tego sezonu.
Tak.
Żegnamy się z wami, siemandero.